Ej, ładnie wygląda w takich trzy czwarte tych, co nie? <laughs> Hej!
Hej, dzisiaj robimy film, kto lepiej przekroi daną rzecz. Mamy pomidora, pistację, borówkę, rzodkiewkę, truskawkę, bułkę i banana.
Przechodzimy teraz do pierwszego losowania i Zosia będzie. Dawaj, losuj pierwsza.
Mhm.
Tu mamy taką miseczkę.
Ja chcę to. Jak mi się za pierwszym razem weźmie pistacja, wychodzę.
Ja mam nadzieję, że dostanę pomidor. Proszę bardzo.
Nie no, czemu za pierwszym razem?
Esa. Esa.
Oh my God!
Zrobiłam razem z tobą, żeby ci nie było przykro.
Dziękuję bardzo.
Dobra, ale nie, to najpierw najpierw pistacje. Pistacjone. Możemy, no to dawaj zróbmy dwie, trzy.
Nie, no nie możemy zrobić dwóch.
No dlaczego?
Że co mam, że mam dwie przekroić na pół?
No.
To będę miała trudniej.
No, I don't care.
Period. Period. Period.
Nawet nie mam pół kilograma. Pół, pół gram. O kurde!
No. Oj, przepraszam. Wylosuję po prostu jeszcze raz.
Rzodkiewka!
O, nice, dobra. No to zaczynamy od twojej rzodkiewki. Tu mamy taką rzodkieweczkę. Rzodkieweczka szła do laseczka.
Mm.
dwanaście gram, czyli, czyli musi być sześć.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Beznadziejnie to zrobiłaś.
O nie, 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 nie.
Ale nie możesz już, wiesz, że jak już wbijesz, jak już wbijesz, to tak przekrajasz.
Nie mogę już?
To, to o to chodzi.
Ej, nie.
Pięć!
Jest! Dobrze!
Nie, no nie, przecież sześć musi być.
No to dobrze, no, to, no właśnie, no to jest dobrze. Jeden tylko gram. Gram.
No nie, a ta druga ile kosztuje? Sześć?
Sześć.
What the fuck? No czyli na pół zrobiłaś.
Czyli zrobiłam dobrze?
Masz jeden punkt.
A ty teraz robisz pomidora!
sto dwadzieścia cztery chyba. sto dziewięćdziesiąt trzy!
Czekaj, ja...
Dobra, czekaj.
Że ja nic nie widzę. Cztery, no.
Wydaje mi się, że równo, szczerze.
Jest okej. Je... Ta jest troszkę większa, ale...
Cicho bądź. dziewięćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt jeden. A druga?
No to nie, no to już nie. Ta będzie ponad sto. Ja!
Teraz znowu ja.
Następna rzecz. I ty masz jeden punkt już.
Ja widzę, czy to będzie borów. Nie, banan!
Banan! To mega trudne. Bo wiesz, że ze skórką.
Tak, a ile waży? Czy, czy mogę mieć powyżej stu dwudziestu gramów?
Dobra, banan. sto siedemdziesiąt sześć.
Mogę mieć pięć. Pięć różnicy.
sto siedemdziesiąt sześć.
Jest nadal lżejszy od banana.
Ten banan jest w ogóle wygięty, więc naprawdę to będzie trudne. Dobra. Tak? Już lecisz od razu?
Myślę, że tak, no.
Uuu. No git, git. Kurczę, <clears throat> coś nie, nie wydaje mi się, że... No, chociaż...
No. Dobra, ja chcę to.
Dobra, sto siedemdziesiąt cztery, tak? sześć.
sześć. osiemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt osiem. Nie wierzę w to, Zosia! Nie podoba mi się to. Masz idealnie równo przez cały ten czas.
Borówka.
Dobrze. Borówka, trzy gramy, to już...
Tak, to mierzyłyśmy.
To już policzyliśmy. O, mega źle, mega źle, mega źle.
Czemu na, zmieniła się na, na lyby?
A daj, zobacz. Ale poka, ale zobacz, ale po... daj mi tą borówkę.
Dreams that that you um you had you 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 could.
Cała ma osiem.
Cała jest o.
sześć. No czyli nie, czyli nierówno. Co za debilizm. Kur, nawet nie trafiłam do buzi. Błagam, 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 błagam. Jest! Jest! Chciałam truskawkę, nie chciałam strasznie tej bułki.
Bułeczka.
To jest nasza buła.
Czekaj, zwa zważmy ją. osiemdziesiąt cztery.
osiemdziesiąt cztery, czyli idealnie musi być czterdzieści dwa. Zosia, <laughs> zobacz, Zosia.
A.
Zosia, jesteś youtuberką, musisz wiedzieć takie rzeczy. O Boże, on...
Matko jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu.
Dobra.
No dawaj, przeklinaj. <laughs> Okej, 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 okej. Szczerze? Źle zrobiłaś to, ta jest dużo mniejsza.
trzydzieści siedem.
No, no, to no, tak mówiłam.
czterdzieści sześć.
Mówiłam, mówiłam. Czyli ty masz dwa punkty, ja mam zero.
Zero.
Świetnie, mega, mega mi się podoba to życie.
Zrobisz truskawkę.
Dobra. Truskawka waży czterdzieści trzy gramy, to dużo.
Ale ja wybrałam specjalnie taką wielką.
No to dobrze. Co my robimy w wolnym czasie? No co to ma być w ogóle? Dobra, biorę całą tą truskawkę, która mi tu została.
Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Ha, Losujemy teraz drugą rundę.
Bro, what am I doing?
Przekrajamy pół, pół. Tak? Dobrze mówię?
Na ćwiartki.
Banan.
Znowu banan!
Poczekaj jeszcze tylko ja.
Mhm.
Bułka! Kurde mol.
Bułka.
Ta głupia buła. Tym razem ja chcę zacząć.
No, no tak.
Połówka bułki waży dokładnie czterdzieści sześć gram. O, co ja robię? Kurde. I teraz jak, jak to...
Ja bym tak zrobiła właśnie, no.
Ej, no, sorry.
Czekaj.
Fuck.
dwadzieścia jeden.
Fuck. Fuck.
dwadzieścia pięć. Aż mega blisko.
Zabiję się. Ile ty masz punktów? Dwa, a ja mam jeden, tak?
Tak.
Co za debilizm. Lecimy teraz ty banan.
Może być to.
osiemdziesiąt osiem. No widzisz, czterdzieści cztery.
Dobrze.
To widzisz, to jest anielski znak.
Dobra.
Emocje jak na grzybach.
Nie, na pewno nie.
Coś nie, dlatego że ja bym właśnie wzięła, bo ty chyba nie wzięłaś pod uwagę tej, tej ogonka.
Właśnie wzięłam, dlatego zrobiłam tu mniej.
Cztery, no to dobrze. czterdzieści cztery.
Tu mniej, Jezus.
czterdzieści pięć!
Nie! Czekaj.
czterdzieści trzy, no tak. Losujemy. Truskawka! Esa.
Rzodkiewka. Znowu?
Znowu, czyli tak samo. No dobra, to ja się, ja się cieszę z tego.
Dobra.
Połówka truskawki waży dwadzieścia jeden jednak.
Alright.
Mam wrażenie, że właśnie dobrze jest.
Oj. Emocje, kurde. To będzie kolejny odcinek, w którym ja wygram.
W którym ja przegrywam! Jem tą truskawkę, ty jej nie jesz.
Rzodkiewka. Nie!
No to tą. Z tym ogonem. Siedem.
Siedem, czyli cztery i trzy.
Poczekaj, czekaj, dobra, poczekaj chwilę, dobra? Trzy sekundy.
Mhm. Ja się przygotowuję mentalnie.
Tak, tak, przygotuj się mentalnie. Otworzysz mi lodówkę? I widzisz, siadasz na tym i co ja muszę na kolanach stać. I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał, zabieraj wszystkie swoje rzeczy. Coś tam. Spadaj. Trzy.
Jest!
Cicho. No dobra, okej, zrozumiałam.
O, trzy i trzy! Trzy, jeden.
O fu, zapomniałam, że ta rzodkiewka jest stara.
Trzy, jeden. Dawaj placka.
Bardzo mnie to cieszy.
Dawaj tortillę.
Dobra, nie, ja się mega boję strasznie. Weź ustań na tym, żeby było tak bardziej dramatycznie. Nie, nie, ja się boję, boję się.
Dasz mi ten papier na chwilę? Tak. Kurde, mol.